Nie, bo idzie szybciej, zobaczy tutaj ten indyczka się niesie jajko i z kurą siedzą. Zobaczcie, jak się schowali.
No, a rzeczywiście.
Czeka, czeka, o i kura. O, tam kura pod spod.
No, a to z kurczakiem tam.
A to z kurczakiem tym swoim, co ona ta, nie?
No, no.
A mówię ten.
A ja ich szukałam, myślałam, że zaginęły, a to... Dobra, to nie przeszkadzamy, panie Jerzy, niech ona ten...
A zobaczy, może jajko ma, zobaczy.
Ale ucieknie, wiesz.
Nie ucieknie, zobaczy, czy jajko ma. Czy zniosła, tak delikatnie. Co są jajeczka?
Są.
O, jest, co uciekła, tak?
No, mówiłam, że nie ruszyć.
I co, jajeczka są? Pokażę.
Są, są. Nie rób ty.
Są jajeczka.
Mm.